W dzisiejszej przedweekendowej aktualizacji CryptoKlein wczoraj mieliśmy ogłoszenie stóp P C I na poziomie trzy przecinek dwa procent, które było tak naprawdę niższe niż prognoza. Co za tym idzie, oznacza to generalnie dobry znak dla rynku kryptowalut, tak naprawdę przeważnie historycznie patrząc na ogłoszenia C P I, niższe ogłoszenia są zawsze dobre dla rynku, także midtermowo możemy spodziewać się tutaj pozytywnych znaków tak naprawdę od wczoraj, kiedy nagrywałem poprzedni materiał, yy, czy tam przedwczoraj, nie pamiętam, zbyt dużo się nie wydarzyło, ponieważ jeżeli pamiętacie, jeżeli oglądaliście materiał, jeżeli nie, w tym momencie w prawym górnym rogu wyświetli Wam się odnośnik do poprzedniego materiału. Byliśmy mniej więcej w tym przedziale, także cały czas oscylujemy pomiędzy tymi dwoma kanałami konsolidacyjnymi, także tak naprawdę w tym momencie widać, że wchodzimy pomału w fazę weekendu, gdzie wolumen zrobi się coraz niższy. Natomiast spójrzmy sobie sami przed weekendem i przypomnijmy kilka istotnych poziomów, które musimy obserwować. Przypominam wszystkim serdecznie, że jesteśmy na timeframe'ie jednogodzinowym. I teraz tak, tak jak wczoraj pokazywałem w materiale, poziom dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć będzie moim kolejnym istotnym poziomem, który będę na pewno obserwował, ponieważ od tego poziomu spodziewałbym się delikatnego odreagowania. Natomiast jeżeli sobie spojrzymy w tym momencie tutaj na mniejszej timeframe'y, możemy zobaczyć tak naprawdę, że już mamy tutaj kolejny istotny swego rodzaju poziom, który odgrywa kluczową rolę, ponieważ mamy jeden rejection, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy oraz ósmy. Także może być tak, że poziom dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta czterdzieści jest dobrym poziomem również do wchodzenia w jakiś tutaj scalp long do tego oto poziomu dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset i tak jak Wam wczoraj wspominałem, jest to dobre wejście potencjalnie w kolejny ruch spadkowy shortowy, ponieważ jesteśmy w trendzie spadkowym, poszukujemy odreagowań w górę i shorty w dół. Także to jest coś, czego według struktury w tym momencie poszukujemy. Także to może być potencjalny level, możemy spaść jeszcze niżej, wyczyścić tutaj trochę longujących, natomiast myślę, że tutaj będzie ostateczny ruch, który będziemy rozgrywali. Bardzo istotna sytuacja, jesteśmy na timeframe'ie piętnastominutowym, także wszystko, co w tym momencie pokazuję, są to krótkie scalp position, które będziemy rozgrywali wspólnie na giełdzie M E X C. Jeżeli jeszcze nie macie konta, w tym momencie w opisie tego materiału znajduje się link do rejestracji bez K Y C, zero procent prowizji na spot oraz zero procent na Maker Fee i zero zero jeden Taker Fee. Także bardzo fajna giełda. Na Telegramie naszym tutaj, y, społecznościowym bardzo dużo osób już z giełdy M E X C korzysta, także polecam każdemu gorąco spróbować. Wszystkie informacje znajdują się w opisie tego materiału. Także tak to wygląda, szczerze powiedziawszy, na ten moment nic tutaj spektakularnego nie widać, także oczekujemy szybki update przed weekendem. Przypominam gorąco, ten poziom myślę, że jest tutaj dość nowy, który dzisiaj musimy sobie nanieść. Będę aktualizował na Telegramie, co się będzie działo dalej. Natomiast moi drodzy, jestem zawiedziony jedną rzeczą, ponieważ pod materiałami cały czas obowiązuje giveaway za aktywność, także jeżeli nie przekroczymy stu lajków w górę, nie będzie aktywności. Jeżeli będą sto łapki w górę, będą rozdania U S D T dla Was za aktywność. Także Moi drodzy, wbijajcie łapki, subujcie i obserwujcie, aby być po więcej. Wszystkie informacje znajdują się tutaj w opisie tego materiału oraz oczywiście informacje dotyczące U S D T za aktywność na YouTubie. Także wszystkie informacje aktualne znajdują się zawsze w moim bio na YouTubie oraz w kanale na Telegramie, na których Was gorąco zapraszam. Również link znajduje się w opisie tego materiału. Jedna rzecz, którą jeszcze zauważyłem w międzyczasie na czystym wykresie na świecach dwunastogodzinowych w połączeniu z Market Cipherem, widzimy tak naprawdę, że tutaj możemy zauważyć swego rodzaju bullish divergence. Także ten ruch, który mieliśmy tutaj, mógł być tutaj potencjalnym chwilowym dołkiem naszego spadku, co też uważam, że miało miejsce. Natomiast czy dalej pójdziemy w górę, o tym będę Was aktualizował na bieżąco, ponieważ tutaj musielibyśmy wytworzyć swego rodzaju strukturę, która by nam na to wskazywała, która na ten moment jeszcze nie jest widoczna. Także dużo osób pyta o wskaźnik Market Cipher. Myślę, że niedługo też więcej trochę o nim będę w stanie opowiedzieć. Natomiast mówię, sam jestem aktualnie w fazie testowania go od dwóch miesięcy i jeszcze potrzebuję kilka dni, kilka tygodni testów, aby móc w stanie się bardziej precyzyjnie dla Was na jego temat wypowiedzieć. Także to jeszcze jedna rzecz, którą się z Wami chciałem podzielić. Także moi drodzy, przypominam wszystkim jeszcze raz gorąco Telegram, yy, ogłoszenie C P I wczoraj, także możemy spodziewać się pozytywnego wydźwięku. Rejestracja na giełdzie M E X C z darmowymi prowizjami do tradingu, bez K Y C, bez żadnych, y, specjalnych wymogów. Dzisiaj szybki update. Pamiętajcie jeszcze raz o tym, aby brać udział w aktywności pod komentarzami, pod materiałami i wtedy zgarniacie U S D T, tak jak było to robione do tej pory. Dzięki jeszcze raz wszystkim, widzimy się już jutro w kolejnej aktualizacji na kanale CryptoKlein. Pozdrawiam Was gorąco i życzę Wam udanego piątkowego wieczoru.